Podcast H R na szpilkach. Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Chromik. Projektuję profesjonalne procesy rekrutacji i dzięki odpowiednio dobranym narzędziom buduję zgrane zespoły pracowników. Zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Przychodzi H R do Zarządu. Odcinek szesnasty. Kontroferta. Na wymagającym rynku pracownika nie budzi zdziwienia fakt, że niezadowolonemu pracownikowi, który powziął już decyzję o zmianie pracodawcy, składana jest kontroferta. Czy kontrpropozycja obecnego pracodawcy to zawracanie biegu rzeki, czy próba zatrzymania wartościowego pracownika w organizacji? Dziś o tym, czy można zidentyfikować ryzyko utraty wartościowych pracowników, zanim będzie za późno, oraz czy warto walczyć do końca. Zapraszam. W dziale finansowym firmy z branży farmaceutycznej wypowiedzenia umów o pracę złożyły dwie długoletnie pracownice. Jedna z nich pełniła funkcję koordynatorki nadzorującej procesy należności, rolą drugiej było księgowanie. Staż obydwu z nich był podobny, siedem i osiem lat pracy w firmie. Główna księgowa, która była ich przełożoną, podejrzewała, że w przypadku koordynatorki może dojść do takiej sytuacji, jednak zupełnie nie spodziewała się odejścia pracownicy odpowiedzialnej za bieżącą obsługę procesów księgowych. W takich okolicznościach konieczne stało się uruchomienie rekrutacji, które zapewniłyby zasilenie działów nowych pracowników. W grę wchodziło jeszcze, jak podejrzewała główna księgowa, złożenie kontroferty odchodzącym pracownicom. W tym celu jednak postanowiła ona skonsultować się z szefową H R. Czy wiesz, że aż osiemdziesiąt jeden procent pracodawców przyznaje się do stosowania kontrofert? Na wymagającym rynku pracownika nie budzi zdziwienia fakt, że na złożenie niezadowolonemu pracownikowi kontroferty decyduje się coraz więcej firm. Według badania Hays Poland odsetek tych, które zdecydowały się stosować kontrofertę, wzniósł w minionym roku o sześć procent. Wynika z tego, że firmy wolą zapłacić więcej sprawdzonemu pracownikowi niż uruchamiać nowe rekrutacje. Coraz większa grupa pracodawców zdaje sobie sprawę z trudności w pozyskaniu talentów i identyfikuje u siebie grupy pracowników o kluczowych dla firmy kompetencjach. Właśnie pracownicy z tych grup, szczególnie istotni dla organizacji, niejako automatycznie otrzymują kontrpropozycję, kiedy decydują się złożyć wypowiedzenie. Zupełnie inną kwestią są powody, z jakich pracownik to wypowiedzenie złożył. Jeśli w grę wchodzi poziom wynagrodzenia, to może być sygnał, że nie za dobrze jest w organizacji z polityką płacową. Gorzej, jeśli głównym powodem jest szef, który nie docenia pracownika bądź lekceważy atmosferę panującą w zespole, albo zapomina o tym, jak ważna jest informacja zwrotna. W takim wypadku składanie kontroferty najprawdopodobniej będzie całkowicie chybione.
Niestety sprawy nie ułatwiają, bo nie muszą, sami odchodzący. Zwykle podawane przez nich powody przy samym odejściu są mocno ogólnikowe. Lepsze pieniądze, chęć rozwoju i nie do końca szczere. Zwłaszcza wówczas, jeśli chodzi o złe relacje z szefem. Prowadzone jakiś czas temu badania pokazały, że nawet osiemdziesiąt dziewięć procent menedżerów jest przekonanych, że ich pracownicy odchodzą z powodu pieniędzy, a tylko jedenaście procent z innych powodów. Badania Instytutu Saratoga wykazały praktycznie odwrotną prawidłowość. Ze względów finansowych rezygnuje zaledwie dwanaście procent pracowników, a osiemdziesiąt osiem procent stanowią te inne przyczyny. Aktywności headhunterów i konkurencji nie należy lekceważyć bądź pomijać, ale każda organizacja powinna zastanowić się nad tym, czy aby sama swoimi działaniami lub działalnością swoich menedżerów nie wypycha wartościowych ludzi z firmy. Dlatego każda kontroferta powinna zostać przemyślana i sformułowana indywidualnie, tak by starać się wyjść naprzeciw potrzebom odchodzącego pracownika. Jeśli dotrzemy do prawdziwych powodów i okaże się, że tkwią one głębiej niż w poziomie wynagrodzenia, zatrzymanie takiego pracownika nie będzie korzystne dla żadnej ze stron, gdyż po jakimś czasie pracownik taki i tak zdecyduje się odejść. Smutnym potwierdzeniem tego trendu są badania dostarczane przez firmy rekrutacyjne. Wynika z nich, że znacząca większość pracowników, którzy zdecydowali się przyjąć kontrofertę w przeciągu sześciu do dwunastu miesięcy, znów wraca do aktywnego poszukiwania pracy. Po prześledzeniu trendów i statystyk z rynku wróćmy do stadium przypadku opisanego we wstępie. Szefowa H R ze wspomnianej firmy farmaceutycznej przypomniała głównej księgowej, że prawie rok temu wspólnie pracowały nad zidentyfikowaniem kluczowych kompetencji i osób, które są strategiczne dla funkcjonowania jej działu. Był to element szerszego projektu przeprowadzonego w firmie na polecenie zarządu w związku z odejściem do konkurencji jednego z kluczowych menedżerów. W grupie strategicznej znalazła się koordynatorka procesów należności. Jednak główna księgowa miała świadomość, że ta pracownica od jakiegoś czasu zgłaszała chęć do przejęcia obowiązków w obszarze zwykłego księgowania i określała to, czym się zajmuje, jako nierozwojowe. Przypomniała sobie, że podwładną chcącej odejść koordynatorki jest bardzo bystra i zaangażowana pracownica Magda, która półtora roku temu dołączyła do zespołu i w tym czasie już kilka razy zwróciła uwagę swoją dobrą pracą. Postanowiono, że kontroferta zostanie złożona obydwu chcącym odejść pracownicom. Do rozmów zaproszona została szefowa H R. Wszystko udało się przeprowadzić w przeciągu pięciu dni od złożenia wypowiedzenia.
Z dwóch kontrofert została przyjęta jedna. Pierwsza pracownica złożyła wypowiedzenie ze względu na brak podwyżki od dwóch lat oraz to, że problemem dla niej zaczęły być dojazdy do szkoły po dzieci. Odkąd jej mąż zmienił pracę, nie byli w stanie podzielić się tymi obowiązkami, także z powodu jego częstych wyjazdów służbowych. Znalazła więc pracę bliżej swojego domu. Strony ustaliły, że otrzyma podwyżkę i możliwość pracy zdalnej co najmniej dwa dni w tygodniu. Jeśli będzie potrzeba, to będzie mogła poprosić o dodatkowe dni pracy pracy zdalnej, zawsze w uzgodnieniu z główną księgową. Natomiast koordynatorka odmówiła przyjęcia kontroferty. Była zdecydowana pracować za wynagrodzenie nieznacznie wyższe niż otrzymywała obecnie, ale jako księgowa. Chciała również rozpocząć studia na kierunku kontrolingu finansowego, co obiecał jej nowy pracodawca. Księgowa ustaliła z nią, że przekaże całą swoją wiedzę i obowiązki swojej koleżance Magdzie. Uznały, że zajmie to około półtora miesiąca. Mam nadzieję, że mój podcast okazał się dla Ciebie pomocny. Zdobądź wiedzę z obszaru prawa pracy, wynagrodzeń, podatków i szeroko pojętego H R. Zdobywaj nowe kompetencje. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziesz odwiedzać nasz blog h r na szpilkach kropka p l. Powodzenia w drodze do mistrzostwa zawodowego. Do usłyszenia!